Cześć Madziu, co tam?
Co robisz?
Teraz jestem na mieście, a co?
Nie znalazłabyś chwili czasu, aby przyjść do...
Halo? Halo, coś przerywa, gdzie mam przyjść?
Te stoliki pod parasolami w parku kojarzysz?
A, mhm.
No to tam. Chciałabym ci kogoś przedstawić.
Hmm, kogo?
Szymona.
Szymona.
Tak, Szymona, to my czekamy na ciebie przy stoliku, okej?
Okej, to będę tam za kilka minut.
A i jeszcze coś, bo widzisz, Szymon jest, jest miły i do tego bardzo przystojny.
Oj, przestań owijać w bawełnę, zakochałaś się czy co?
Nie, to nie o to chodzi. To nic takiego.
Halo? Halo, co on jest?
Ale wierzę, że sobie poradzisz. To my czekamy, pa!
Cholerne komórki. No i że co on jest? Jest milutki. Cześć, jestem Ewa. A ty pewnie jesteś Szymon. Tak pomyślałam sobie, że to ty jesteś tym Szymonem, bo w sumie to nie ma tu żadnego innego mężczyzny. Ale, ale gdzie jest Madzia? Pewnie poszła po coś do picia. Zaraz wróci, więc możemy sobie chwilkę posiedzieć sami. Ale widzę, że nie jesteś zbyt rozgadany. Nic nie szkodzi, znałam gorszych. Przez tydzień potrafili słówka nie pisnąć, za to ja nadrabiałam za dwoje. No ale słowa, kto powiedział, że trzeba cały czas mówić, żeby nie było niezręcznie? No osobiście dużo mówię, czasem za dużo.
No ale nie zapominam, jak cudownie jest czasem pomówić wymownym milczeniem, spojrzeniem, gestem. Tak naprawdę słowa to zaledwie dziesięć procent w komunikacji międzyludzkiej. To jak kropla w morzu. Ale ty, mam wrażenie, doskonale wiesz, o co mi chodzi. No ale gdzież Madzia? Zgubiła się czy co? Chyba będziemy jeszcze chwilkę skazani na siebie. No, mi to nie przeszkadza, nie wiem jak tobie. Wiesz, to niesamowite. Czuję się, jakbyś mnie niemalże zahipnotyzował. Jakbyś zaglądał w głąb mojej duszy. Niepokój, strach, sama nie wiem, co czuję. To takie dziwne. A nawet w ogóle cię nie znam. Nawet twojego głosu. <laughs> I ten twój niewzruszony spokój. Tak przeciwny do chaosu, który roztaczam wokół siebie. No nie męcz mnie już, powiedz coś.
Ewa, co ty robisz?
No jak to co? Rozmawiamy sobie.
Przecież on jest...
Bardzo miły, tak jak mówiłaś.
<laughs> Oczywiście, że jest bardzo miły, tylko do tego głuchoniemy. Niezłą pogawędkę sobie urządziliście.
Niemożliwe.
Przecież cię uprzedzałam przez telefon.
No ale nie słyszałam, coś przerywało. To w takim razie jak ty z nim rozmawiasz?
Pamiętasz, jak pojechałam na obóz jako wolontariuszka? To tam go poznałam. Dużo opowiadałam mu o tobie i bardzo chciał cię poznać. Dlatego jeśli chcesz mu coś przekazać, coś powiedzieć o sobie, to, to mów, <laughs> ja mu przekażę.
Myślę, że on już wszystko wie.